Witajcie, kochani, na horoskopie dla znaku Barana, czy osób spod znaku Barana. I oczywiście przypominam, kochani, że można się zapisywać na horoskop roczny. Informacja jest na stronie, przypięty jest post, także serdecznie zapraszam. I wracając do horoskopu. Tutaj ktoś z grona znajomych, z bliskich znajomych lub w ogóle z grona przyjaciół, ktoś Wam pomoże. Ulży Wam, widzę, że będziecie zadowoleni. Natomiast karty pokazują bardzo wyraźnie. Barany gdzieś mogą popadać w jakieś kompleksy, w jakiś brak wiary, zamykać się w sobie, szukać problemów, przeszkód, kłopotów. To nie jest tak naprawdę dla Was wskazane. Karty również pokazują, że jeżeli barany szukają nowej pracy, stabilizacji w sprawach zawodowych, to to jest naprawdę dobry czas, żebyście szukali, zaczęli szukać, bo jakaś oferta się po prostu pojawi. Tutaj w sprawach zawodowych, w stałej pracy też coś może się zadziać, ale musicie trzymać rękę na pulsie. Karty pokazują też, żeby uważać, żeby ktoś Was nie skrzywdził, żeby ktoś Was źle nie potraktował, bo to karty mocno pokazują, albo żeby Wam czegoś nie przyblokował, czyli nie podstawiał kłód pod nogi, nie robił problemów, tak, albo przyblokuje Wam pewne zamierzenia, sprawy, które sobie zaplanowaliście, więc na to proszę uważać. W domu, kochani, przy domu jakaś kobieta w czymś Wam pomoże. Albo kobieta, która jest z Wami w jakiś sposób związana, czy kobieta, która jest związana z Wami, z Waszą rodziną, tak? W czymś Wam może podpowiedzieć, pomóc, wesprzeć. Uważajcie, żeby się z kimś nie pokłócić, nie posprzeczać. W związkach, w relacjach również, kochani, bo tutaj niektóre sytuacje, sprawy mogą wisieć na tak zwanym włosku, więc uważajcie, żebyście się nie posprzeczali, nie pokłócili w emocjach, bo potem będziecie po prostu myśleć za dużo, a później, czyli zrobicie i tak, powiecie, a potem będziecie myśleć, więc na to zwróćcie uwagę. Zakłopotanie, jeśli chodzi o jakieś finanse, pieniądze, ale to oczywiście stabilizacja tak czy owak jest u Was, nie widzę braku. Karty również pokazują pomoc ze strony mężczyzny w średnim wieku oraz starszej od Was kobiety. Sprawy związane z dziećmi, z dzieckiem, kochani. Niektóre barany będą myśleć czy o powiększeniu rodziny, czy o dzieciach, kochani. Niektórzy będą zapraszani na jakieś imprezy. Samotni mogą poznać w niedługim czasie jakąś osobę, więc oczy szeroko otwarte. Jeśli chodzi o zdrowie, karty mówią, może być zmiana leczenia, leków, kochani, albo wy będziecie coś zmieniać. Sprawy z żylakami związane, z naczyniami, układ moczowy, kochani, i uważajcie na psychikę waszą, bo może wam tutaj w najbliższym czasie dawać się we znaki, możecie mieć gorszy nastrój, czy takie, bym powiedziała, depresyjne stany. I serducho, skoki ciśnienia. To tyle, kochani. Cudownego tygodnia dla baranków. Pozdrawiam.